Cześć. No jak tam? Choroba nazywa się gangliozydoza. Typ pierwszy to jest typ niemowlęcy. No i Tomek choruje właśnie na tą chorobę ciężką.
Czym się charakteryzuje ta choroba?
To jest choroba metaboliczna, genetyczna. Charakteryzuje się tym, że um, właściwie chorobę można już wykryć od urodzenia dziecka i tak było u Tomcia. Charakteryzuje się tym, że ogólnie pogarsza się stan neurologiczny dziecka chorego na tą chorobę, to znaczy nie następuje właściwy metabolizm w organizmie związków cukrowych i tłuszczowych, które powinny być z organizmu wydalane, a nie są, bo nie ma tego metabolizmu. W związku z tym one zostają w organizmie i tak jakby wyniszczają organizm od środka. To jest choroba bardzo rzadka. Jedynie lekarze w Centrum Zdrowia Dziecka na moją wiedzę znają chorobę. Tutaj w Białej choroba jest nieznana, także w Lublinie, gdzie też byliśmy, próbowano nas zdiagnozować, też lekarze niestety nie znają tej choroby. Dopiero w Centrum Zdrowia Dziecka nas zdiagnozowano, kiedy Tomuś miał pół roczku.
Bardzo ukochany przez nas wszystkich, no i przez znajomych, którzy bardzo pomagają nam w tych czasach. I wiemy, że to dla nas dużo znaczy, bo dużo jest odzewu, nawet z zagranicy. Chcielibyśmy ulżyć mu w ostatnich chwilach jego życia jak najlepiej, żeby doczekał tych swoich dni na tym Łez-Padole.
Pani codziennie tutaj Tomka odwiedza?
Tak, tak. W tej chwili też chciałam być tutaj. Jest dla nas naprawdę cudownym dzieckiem i chcemy, żeby jemu jak najlepiej było. Kochamy go bardzo wszyscy, i braciszek, i, i dziadkowie, i cała rodzina, przyjaciele.
Oprócz waszej opieki potrzebny jest też sprzęt w tej chwili. Czym dysponujecie i jakie są potrzeby?
W tej chwili mamy wypożyczony z hospicjum koncentrator tlenu i ssak. Kupiliśmy również sobie taki ssak na akumulator po to, żeby, żeby, przy, żeby z dzieckiem po prostu wyjść z domu.
E, potrzebujemy także mm, takiego koncentratora tlenu na, na akumulator, mm, takiego też przenośnego, który nie, nie wymaga podłączenia do sieci. I również zbieramy pieniążki na sprzęt, który nazywa się koflator, który służy do nieinwazyjnego oczyszczania płuc. Z tego względu, że Tomuś ma bardzo zajęte płuca i, i bardzo łatwo dochodzi do, do infekcji.
Trzeba tej rodzinie, temu dziecku przede wszystkim pomóc, no i, i zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie wpływają pierwsze pieniążki, zobaczymy, co będzie dalej.
Ile tych pieniędzy udało Wam się zebrać już?
W tej chwili mamy około dziesięć tysięcy złotych. Mamy nadzieję, że naj-, w najbliższy piątek, dwudziestego siódmego września, uda nam się przybliżyć do finału tej naszej akcji, czyli do zebrania dwudziestu dwóch tysięcy złotych i koncertem hip-hopowym w Czarnym Meloniku, który rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej. Zbierzemy kolejne tysiące potrzebne do zakupu tego sprzętu medycznego, tak zwanego koflatora, który będzie służył Tomkowi i będzie ułatwiał mu życie.
Bardzo pomaga.